Dobra, witamy ze Stuttgartu. Nie wiem, czy nagrywaliśmy pokój. Mieliśmy pokój na jedną noc, ale już robimy stąd wymeldowanie, bo jest troszkę za daleko od centrum. Kurde, te szkiełko w kamerze. To już jest tak rozwalone. No w sumie już swoje przeszło, pół świata widziało, także ma prawo być rozwalone. Ale dobra. Pakujemy się na szybko pokój. Jak wyglądał w Stuttgarcie? 51 euro za noc. Coś takiego, pokój dwuosobowy. Tutaj łazieneczka. Elegancko, coś takiego. I dobra. I robimy wymeldowanie, bo jest to naprawdę troszkę daleko od centrum. I w centrum może znajdziemy coś lepszego, może troszkę drożej, będzie 60 euro czy coś, ale będzie w centrum i to będzie nam dużo bardziej na rękę. Na razie pada deszcz. Wczoraj przyjechaliśmy, padał deszcz. Na razie pada deszcz. Także cholera wie, jak to będzie. Dobra, lecimy. Aj. No, uciekamy. Duży hostel. Bardzo duży hostel AO. I dobra, zostawimy teraz bagaże, poczekamy aż troszkę przestanie padać, a potem pójdziemy na miasto, zobaczymy, co tam będzie. No dobra, teraz pokażę wam, jaka jest pogoda w Stuttgarcie. Tak to wygląda. No to, jak widzimy, pogoda nie dopisuje. W ogóle pogoda w tym roku jest jakaś oszukana. Orżnęli nam lato w tym roku po prostu. To chyba przez te korki w ogóle nie odpadające z butelek ocaliły naszą planetę. No i już nie mamy ocieplenia. No mamy dużo deszczy, także pomogły korki na butelkach. Na pewno lato w tym roku jest wyjątkowe. Nie ma to tamto. Mam nadzieję, że przestanie nie wkrótce i jeszcze coś z tego się ugra. A na razie <laughs> nie. No na razie, no to musimy czekać, no zobaczymy, jak to będzie. <laughs> No co, podróżowanie nie rozpieszcza czasami. Dobra, trzeba sobie znaleźć miejsce na posiadówkę. Patrzymy pogodę, co się dzieje. Lato w pełni. Dziś i jutro jeszcze pogoda, a od czwartku do poniedziałku ma padać deszcz. O kurde, lato się trafiło. <laughs> Ale no coś, czekamy. Czekamy, aż przestanie padać. Jeszcze trochę siwo, czarno, ciemno na dworze, ale zaraz, kurde, miejmy nadzieję, pogoda mówi, że zaraz ma przestać padać, także.
No dobra, ruszamy dalej. Troszkę przestało. Taka pogoda troszkę angielska. Pada, przestaje, pada, przestaje, pada, przestaje. Ale idziemy do miasta, bo musimy znaleźć sobie jakieś miejsce na noc dzisiaj. Idziemy tam do hotelu jednego się zapytać, bo po prostu nie mamy pieniędzy na karcie, żeby te płacić kartą, więc musimy płacić gotówką, więc musimy być tam fizycznie się ich zapytać. Kurde, szaruwa jak nic. Znaczy Lips, Stuttgart. Chodź tu, Lucy, z tą parasoleczko. O, i znowu zaczyna padać. Przed chwilą nie padało i znowu pada. I tak cały czas. I jaki morał z tego? Musisz mieć dobre buty. <laughs> Bo bez butów to bida. Ajajajaj. We supposed still waiting?
I don't know. We can waiting in the supermarket.
Nie, no dobra, idziemy do marketu, poczekamy właśnie w markecie. Kupimy sobie coś do zjedzenia, jakąś bułeczkę i w markecie będę miał czas, żeby odpowiedzieć na komentarz. Albo i dwa, <laughs> bo są ciekawe. <laughs> Okej, i znowu taką. I przestaje. Przed chwilą padało mocno, strasznie, a teraz przestało. I to jest dosłownie takie sekundówki, chwilówki. <laughs> Tak to wygląda. Nic za bardzo nie widać w tym Stuttgardzie. Nie wiem, no może, że tu góry są niedaleko, wszystko. Dlatego taka pogoda dziwna. Ale co ja tam wiem? W dupie byłem, gówno widziałem, nie? Także tyle mogę powiedzieć. O, trzeba było nam wziąć tramwajik. Aha, no dobrze wiedzieć. <laughs>
That's what I wanna take this yesterday. And see, this time I buy this bottle.
Aha.
All the time we have problem to find the original.
No. Cały czas mamy problem ze znalezieniem wody niegazowanej. Często kupujemy jakąś gazowaną albo średnio gazowaną.
Oh, you see?
Także musimy się nauczyć, która to jest dokładnie niegazowana woda. No, bardzo dobre. Niestety pada na dworze. To także nie chcemy chodzić i moknąć. Kupiliśmy sobie w Lidlu małe bułeczki, jakąś kawkę. Trzeba coś przekąsić, zjeść i ruszyć do miasta. Miasto w ogóle jeszcze kawałek przed nami. Ten nasz hostel jest bardzo przy torach, gdzieś tam w drugą stronę od centrum. Wczoraj się trochę schodziliśmy, zbłądziliśmy, żeby go znaleźć. Dzisiaj w ogóle szaruwa pada, wieje, nic nie widać, nie wiem. Dziwne jakieś mroczne miasto. <laughs> Także przynajmniej takie wrażenie pierwsze mamy. Good.
Yeah.
Lucy próbuje. Wydaje nam się, że troszkę inaczej mówią po niemiecku i jakby troszkę inne rzeczy mają do zjedzenia, do spróbowania. A wydaje się, że to też Niemcy, a trochę już się różni na samym wejściu. Ten ich akcent taki niemiecki w ogóle jest, nie wiem, delikatny, jest taki łagodny, nie jest to taki mocny niemiecki Sind Deutschland, nie? No, it's like more like the Deutsche, nie? Tak delikatnie mówią. Inaczej. <laughs> No dobra. Powiem tak. Wtorek, 22 lipca, godzina 11:14. Niemcy, Stuttgart. Lucy, co my tu robimy?
Nie wiem.
Kto mógłby odpowiedzieć na to pytanie? Tego się nie dowiemy. Okaże się po czasie. Wtedy będziemy wiedzieć, co dokładnie robimy dzisiaj tutaj. <laughs> Na chwilę obecną nie mamy pojęcia. Ale za rok, dwa może będziemy znali odpowiedź. To teraz, czekając tak sobie na moją Lucy, mogę odpowiedzieć, odnieść się, nie odpowiedzieć na dwa komentarze. Pierwszy komentarz od Joshirba. Joshirba 1C3. A masz mądrawą i filozofię pozwolenie na publikowanie dzieci? Wizerunek dzieci jest chroniony jako ich dobro osobiste i dane osobowe. A u ciebie na miniaturce są głównym przedmiotem zdjęcia. Zgodę wyrażają rodzice lub opiekunowie prawni. Spoko, dzięki, ale jak ci napisałem tutaj, to miniaturka jest wygenerowana przez sztuczną inteligencję. Przecież nawet ostatnio właśnie mówiłem, że wszystkie miniaturki, które są robione, to są robione przez program. Nie wydaje mi się, że muszę mieć pozwolenie od czata GPT na to, czy mogę publikować te zdjęcie, które on mi wydrukował. No. I taka to prosta. I w odpowiedzi coś tam od tej osoby dostałem. Wojujesz, wojujesz w internecie, a skąd wiesz, że jestem kobietą? W ogóle nie rozumiem problemu, w czym jest, bo ktoś to mnie pisał o jakiejś ten nie chcę mi się nawet. Powiem tak, ludzie, tu jest drugi jeszcze taki komentarz. Co tobie w życiu poszło nie tak, jak jeździsz i nielegalnie zarabiasz na rynkach, puszczając bańki, jak gówniarz z ukrycia. Publikujesz filmy publiczne w ogromnej przestrzeni YouTube'owej. Jaki taki czuły i delikatny jesteś na normalne komentarze, to zrób kanał zamknięty dla rodziny lub wyłącz komentowanie tak niekulturalnego, delikatnie pisząc twórcy, ciężko znaleźć. <laughs> Ktoś chce mi coś zarzucać. Ludzie, ludzie. Ludzie, co wy macie w głowach? Co wy macie w ogóle takiego w sobie, że o co wam chodzi, jak to kto żyje w ogóle?
Ciężko mi czasami komentować takie rzeczy, bo w sumie po co? Tak naprawdę tu nie ma nic do komentowania. Ja to odbieram jak to totalne jakieś przytyki, jakieś w ogóle takie wtyki ludzi próbujący ingerować w czyjeś życie. W ogóle co komu do tego, kto jak żyje. Co kogoś tak po prostu boli? Nie no. Dobra, tak naprawdę łazienki w Niemczech zawsze są płatne. I tyle. To jest też najlepsze i to trzeba pamiętać, że jak idziesz do łazienki, są te łazienki, nawet w centrach handlowych czy coś, to zawsze są płatne. Zawsze trzeba mieć swojego euraka. Albo dobrze zagadać z panem w ubikacji, czy też z panią w ubikacji i cię wpuści na pewno. Przecież nieraz miałem dogadywane z tymi ludźmi o to, żeby przynosić wodę. Bo jak często nie miałem wody, dostępu do wody po prostu gdzieś na mieście, to brałem z centrum handlowych, no to trzeba było się zawsze dogadywać jakoś z nimi, żeby pozwalali ci wodę brać, nie? No. No i dobra. Idziemy. Widzimy, że deszcz ustał, słońce wyszło, także możemy się przejść i zobaczyć, jak wygląda Stuttgart. Nie? No. A jak zobaczę, jak wygląda, to od razu trzeba stawać do roboty. <laughs> Ale jest moc. O. O. Widzicie? Pink and green, it's trend, nie? No i dobra. Rozpogodziło się w końcu. W końcu możemy coś zobaczyć. Coś takiego. Bardzo ciekawie jest to zbudowane. To jest po prostu na nierównych terenach. Tak mi się wydaje, że to miasto nie jest płaskie. Ono jest budowane między tymi górami. To są różne cały czas jakieś tunele, schodki, pod górkę, w dół. Jakieś takie dziwne te wszystkie uliczki. Jedno wyżej, drugie niżej. Wygląda jak jakąś taką małą mieścinę, ale to chyba jest miasto i to chyba spore miasto jest. Lucy mówi, że przypomina to Busan trochę. Takie właśnie. Góra, dół, górka, tu na górce, tam gdzieś Nie?
Tak?
No, dobrze, że się czasami zgadzamy. No dobra, idziemy, idziemy. Tak naprawdę nie nagrywałem, ale w sumie cały czas taka jakaś strefa, nie wiem. Chyba strefa biznesu, kurwa, jak to nazwać. Biznes area, same te biura tu są. Nasz hostel jest tam na końcu w ogóle tych biur, to się okazuje całkiem, całkiem duże. Wczoraj człowiek wieczorem się to zmęczony, to jeszcze padało, to tak nie zwraca na to uwagi, ale to no wygląda Inaczej niż w Lipsku. Przynajmniej ta strona torów. <laughs> No dobra. Rebranding. No dobra, tu stawiają tą wieżę. No, naprawdę cały ten projekt, jak to wygląda, to robi wrażenie. Jak to skończą, nie wiem kiedy to skończą, ze 2 lata jeszcze na pewno będą to budować. Ale to naprawdę będzie niezła stacja pociągów w Stuttgardzie. Projekt jest niesamowity. Oczywiście chyba budowany przez Mercedesa, ale nie wiem. No dobra, jesteśmy z drugiej strony toru. Wchodzimy chyba już na miasto. O. No dobra.
From this side is really crazy.
No, zobaczcie, jak to w ogóle wygląda. Tu jeszcze wieża tam buduje się, taka będzie potężna ta wieża. Wszystko z kamienia, takiego twardego. Na tych projektach to naprawdę robiło budziło taki szacunek, kurde, i trochę strach. Mimo to, że wyglądało na takie to puste trochę, bez empatii konstrukcja, ale no mieszane uczucia. Ale nieźle, nieźle. No dobra, jesteśmy na pasażu w Stuttgardzie. Przeszliśmy ten pasaż, już mi się wydaje tak troszkę. Coś takiego nam się ukazało. Och, tu ładny.
Look at this garden.
Tutaj ładnie to wygląda, no. Aha. <laughs> No dobra. No ładnie, bardzo ładnie. Nie ma co. O, now I like it. Nie wiem, jak mam tu pokazać. Z walizką chodzę naokoło, to też mi nie jest tak wygodnie. Szukam sobie miejsca, bo jest słoneczko, a jak tu jest taka pogoda, że pada słońce, pada słońce, jak w Anglii, no to trzeba wykorzystywać moment słońca i robić bańki. <laughs> O.
Korean restaurant.
Korean restaurant. O, Kimso. Oho, no to przeżyjemy. Jak mają tu koreańską restaurację, to znak, że damy radę. <laughs>